Srebrny widelec zadrżał w dłoni Marka Kowalskiego, gdy uniósł pierwszy kęs do ust. Oczy miliardera rozszerzyły się, szczęka opadła, a po raz pierwszy od dwudziestu lat łzy popłynęły po jego policzkach. To, to niemożliwe, wyszeptał, wpatrując się w piękną kobietę stojącą przed nim w prostym, białym fartuchu. Skąd znasz ten przepis? Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubicie niesamowite historie o miłości, stracie i drugich szansach, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Dziękujemy i kontynuujmy. Trzy dni wcześniej Marek Kowalski siedział w swoim czterdziestopiętrowym apartamencie w Warszawie, otoczony luksusem, o którym większość ludzi mogła tylko pomarzyć. Perskie dywany warte więcej niż domy, obrazy dawno zmarłych mistrzów i widok na zielone płuca miasta, który kosztował go trzydzieści milionów złotych. Ale to wszystko nie miało znaczenia. Sześćdziesięcioletni potentat branży I T nie uśmiechał się od dwóch dekad, nie od wypadku, który zabrał mu wszystko, co naprawdę się liczyło. Jego asystentka delikatnie zapukała. Proszę pana, nowy szef kuchni przyszedł na rozmowę kwalifikacyjną. Marek nie oderwał wzroku od laptopa. Niech idzie do kuchni, zasady jak zawsze. Żadnych osobistych pytań, żadnych rozmów poza tym, co konieczne do pracy i gotują jedno danie. Jeśli go nie zjem, odchodzą. Dwudziestu trzech kucharzy próbowało i poległo w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Marek nie miał cierpliwości do pogawędek ani emocjonalnych więzi. Jedzenie było paliwem, niczym więcej. Jego poprzedni szef kuchni rzucił pracę po tym, jak Marek ledwie tknął jeden posiłek przez trzy miesiące, twierdząc, że to zabijające duszę gotować dla kogoś, kto zapomniał, jak czuć. Ale kiedy Zofia Kowalczyk weszła do jego kuchni, coś w powietrzu się zmieniło. Miała dwadzieścia osiem lat, ciepłe, miodowe oczy i kasztanowe włosy związane w prosty kucyk. Jej ruchy były pełne gracji, a jednocześnie pewne siebie, gdy lustrowała najnowocześniejszą kuchnię, o której marzyłby niejeden profesjonalny kucharz. Pan Kowalski zaraz zejdzie, poinformowała ją asystentka. Ma pani godzinę na przygotowanie tego, co pani zdaniem go zaimponuje. Większość nie wytrzymuje trzydziestu minut. Zofia skinęła głową, podwijając rękawy. Ja tylko gotuję, proszę pana, ale gotuję całym sercem. Otworzyła swoją zniszczoną, skórzaną torbę i wyjęła mały szklany słoiczek wypełniony tym, co wyglądało na zwykłe zioła i przyprawy. Ale gdy go otworzyła, cała kuchnia wypełniła się aromatem, który zdawał się nieść ze sobą wspomnienia. Ciepło, miłość, niedzielne poranki i śmiech dzieci. Marek wszedł do kuchni dokładnie godzinę później, z wyrazem twarzy, zimnym i profesjonalnym. Swój majątek zbudował, będąc bezwzględnym, wyrachowanym i zdystansowanym emocjonalnie. Po wypadku te cechy stały się jego pancerzem przeciwko światu, który zabrał mu żonę Annę i córkę Hanię w jednym druzgocącym momencie. Co pani przygotowała? Zapytał, nie patrząc na Zofię. Coq au vin, odpowiedziała. Po prostu. Ale nie tak, jak większość ludzi je zna. Marek usiadł przy kuchennej wyspie, jego ruchy były mechaniczne. Próbował tego dania setki razy w ekskluzywnych restauracjach na całym świecie. Kuchnia francuska już go nie zaskakiwała. Nic go nie zaskakiwało.
Ale gdy Zofia postawiła talerz przed nim, zauważył coś niezwykłego. Prezentacja nie była wyszukana ani pretensjonalna, jak dania, którymi jego poprzedni kucharze próbowali mu zaimponować. Zamiast tego była prosta, niemal domowa, ale było w niej coś, w sposobie, w jaki sos łapał światło, w jaki ułożone były zioła, co świadczyło o prawdziwej trosce, a nie tylko o technice. Ten przepis, powiedziała cicho Zofia, należał do mojej babci. Pochodziła z małej wioski we Francji, ale udoskonaliła go w latach wojny, gdy składniki były na wagę złota, a nadzieja jeszcze rzadsza. Zawsze powtarzała, że sekret nie tkwi w winie czy kurczaku, ale w gotowaniu z miłością dla kogoś, kto musi sobie przypomnieć, jak czuć. Marek podniósł widelec, zirytowany jej zbędnym komentarzem. Wyraźnie prosił o brak osobistych historii, żadnych prób nawiązywania więzi. Chciał tylko zjeść i zakończyć tę rozmowę, by wrócić do swojego izolowanego świata marż zysku i posiedzeń zarządu. W momencie, gdy jedzenie dotknęło jego języka, wszystko się zmieniło. Smaki były nie tylko wykwintne, były znajome w sposób, który przeczył logice. Sos miał głębię, która świadczyła o godzinach cierpliwego duszenia, ale były w nim subtelne nuty, które rozpoznał, ślady ziół i technik, które wywoływały wspomnienia, które zakopał tak głęboko, że myślał, iż umarły razem z jego rodziną. Jego dłoń zaczęła drżeć, gdy wziął kolejny kęs, potem jeszcze jeden. Każdy smak zdawał się otwierać drzwi, które zamknął na dwadzieścia lat. Niemal słyszał śmiech Anny z ich maleńkiego, pierwszego mieszkania, gdzie próbowała przygotować to samo danie na ich trzecią rocznicę. Trochę je przypaliła, ale zjedli każdy kęs, siedząc na podłodze, bo nie stać ich było jeszcze na prawdziwy stół jadalny. Gdzie nauczyła się pani tak gotować? Zapytał Marek, jego głos ledwo słyszalny. Moja babcia wychowała mnie po tym, jak moi rodzice zginęli w wypadku samochodowym, gdy miałam osiem lat, odpowiedziała Zofia, uważnie obserwując jego twarz. Nauczyła mnie, że jedzenie jest językiem serca, gdy słów brakuje. Każde danie opowiada historię, niesie kawałek czyjejś duszy. Marek odłożył widelec, jego dłonie drżały. Ten przepis, sposób, w jaki przygotowała pani zioła, idealna równowaga redukcji wina. To jest identyczne z czymś, co robiła moja żona. Ale to niemożliwe. Ona nauczyła się tego od swojej babci, która zmarła, zanim się poznaliśmy. Nie ma mowy, żeby pani mogła wiedzieć. Zofia sięgnęła do kieszeni fartucha i wyjęła wyblakłe zdjęcie, delikatnie, kładąc je na blacie obok jego talerza. Świat Marka przechylił się na osi, gdy wpatrywał się w obraz. Dwie starsze kobiety stojące razem w czymś, co wyglądało na kuchnię obozową, obie z tym samym delikatnym uśmiechem, obie trzymające drewniane łyżki. Babcia pańskiej żony to Maria Dąbrowska, powiedziała cicho Zofia. Moja babcia to Klara Dąbrowska. Były siostrami rozdzielonymi podczas wojny, gdy moja babcia uciekła do Ameryki z ruchem oporu. Nigdy więcej się nie zobaczyły, ale obie niosły te same przepisy, te same techniki, tę samą wiarę, że jedzenie może uleczyć to, co wydawało się złamane bezpowrotnie.
Widelec z brzękiem upadł na podłogę, gdy Marek odsunął się od blatu, a jego starannie zbudowane ściany runęły jak domek z kart. To, no, to niemożliwe. Anna nigdy nie wspominała. Ona nigdy nie wiedziała. Ona by nie wiedziała, kontynuowała Zofia. Jej głos był łagodny, ale stanowczy. Siostry zostały rozdzielone, gdy Maria miała zaledwie szesnaście lat. Klara spędziła całe życie w Nowym Jorku, pracując w małych restauracjach, zawsze zastanawiając się, co stało się z siostrą, którą zostawiła. Utrzymywała przepisy przy życiu, mając nadzieję, że kiedyś ją odnajdzie. Przekazała mi je z jednym poleceniem. Jeśli kiedykolwiek spotkam kogoś, kto musi sobie przypomnieć, jak czuć, powinnam gotować całym sercem. Marek wpatrywał się w zdjęcie, potem z powrotem w Zofię. Podobieństwo było niezaprzeczalne. Teraz, gdy wiedział, czego szukać, te same łagodne oczy, ten sam pełen gracji sposób poruszania rękami, to samo intuicyjne zrozumienie, jak smaki mogą nieść emocje. Dlaczego tu jesteś? Wołam, zapytał. Załamał mu się głos. Dlaczego teraz? Zofia spojrzała mu prosto w oczy. Ponieważ moja babcia kazała mi coś obiecać, zanim zmarła w zeszłym roku. Powiedziała, że jest gdzieś mężczyzna, który zapomniał, jak żyć, który zbudował tak wysokie mury wokół swojego serca, że nie pamiętał, jak smakuje miłość. Powiedziała, że gdy go znajdę, będę wiedzieć i że muszę dla niego gotować tak, jak ona gotowałaby dla swojej zaginionej siostry. Marek wstał gwałtownie, podszedł do okna z widokiem na miasto. Nie potrzebuję ratunku. Nie potrzebuję nikogo, kto próbuje mnie naprawić ani przywrócić wspomnienia, które lepiej zostawić pogrzebane. Potrzebuję tylko kogoś, kto potrafi gotować przyzwoite jedzenie i nie będzie mi wchodził w drogę. Ale nawet gdy wypowiadał te słowa, czuł, jak tracą swoją moc. Smak coq au vin pozostawał na jego języku jak obietnica, jak głos Anny szepczący, że nadszedł czas, by przestać uciekać przed życiem. Nie jestem tu, żeby pana ratować, panie Kowalski, powiedziała Zofia, zaczynając sprzątać swoje stanowisko z wyćwiczoną precyzją. Jestem tu, żeby gotować. To jest to, co robię. Ale nie będę przepraszać za gotowanie z miłością, nawet jeśli nie jest pan jeszcze gotowy, by jej posmakować. Marek odwrócił się do niej, studiując tę kobietę, która w jakiś sposób otworzyła jego starannie zamknięty świat jednym daniem. Jeśli panią zatrudnię, będą zasady. Koniec historii o babciach czy zaginionych siostrach. Żadnych prób psychoanalizowania mnie ani zmuszania do odczuwania rzeczy, na które nie jestem gotowy. Po prostu gotować, podawać jedzenie i zostawić mnie w spokoju. Zofia skinęła głową, choć w jej oczach było ciepło, które ścisnęło mu pierś. Ja tylko gotuję, proszę pana, ale nie będę gotować bez wkładania w to serca. Jeśli to coś, czego pan nie może zaakceptować, to być może potrzebuje pan innego rodzaju szefa kuchni. Przez długą chwilę patrzyli na siebie przez kuchenną wyspę. Marek czuł, jak coś w nim się zmienia, jak lód pękający po długiej zimie. Część niego chciała ją odesłać, by utrzymać bezpieczne odrętwienie, które pielęgnował przez dwie dekady, ale inna część, część, którą uważał za martwą, była głodna tego, co obudziła tym jednym niemożliwym daniem.
Dobrze, powiedział w końcu. Zaczyna pani jutro. Śniadanie o siódmej, obiad o dwunastej, kolacja o ósmej. Żadnych odstępstw od harmonogramu, żadnych prób rozmowy podczas posiłków i absolutnie żadnych więcej historii z przeszłości. Zofia zebrała swoje rzeczy, zatrzymując się tylko, by wsunąć zdjęcie z powrotem do kieszeni fartucha. Rozumiem, panie Kowalski, choć powinnam wspomnieć, przepisy mojej babci zawsze niosą ze sobą historię. Są nierozłączne. Nie mogę gotować jej jedzenia, nie niosąc jej wspomnień. Po jej odejściu Marek siedział sam w swojej kuchni przez wiele godzin, wpatrując się w pusty talerz, który w jakiś sposób zawierał więcej emocji, niż pozwolił sobie odczuć przez dwadzieścia lat. Nadal czuł echa śmiechu Anny, nadal czuł ducha małej rączki Hani, ciągnącej go za rękaw, gdy błagała go, by opowiedział jej historię o babci, której nigdy nie poznała. Tej nocy, po raz pierwszy od wypadku, Marek śnił o czymś innym niż poskręcana blacha i migające światła. Śnił o małym mieszkaniu wypełnionym aromatem ziół i wina, o opruszonych mąką dłoniach Anny, gdy próbowała odtworzyć przepisy swojej babci, o obietnicy, którą złożył, by zawsze chronić szczęście ich małej rodziny. Następnego ranka Zofia przybyła punktualnie o wpół do siódmej, z zniszczoną skórzaną torbą w ręku i tą samą cichą pewnością w ruchach. Poruszała się po kuchni Marka, jakby gotowała tam od lat, wyjmując składniki z ogromnej lodówki z intuicyjnym zrozumieniem tego, co do siebie pasuje. Marek pojawił się dokładnie o siódmej, ubrany w swój zwykły, nieskazitelny garnitur, z wyrazem twarzy starannie neutralnym. Ale Zofia zauważyła, jak jego wzrok zatrzymał się na blacie kuchennym, gdzie wcześniej leżało zdjęcie, jak jego oddech nieznacznie się zmienił, gdy poczuł aromat tego, co przygotowywała. Dzień dobry, panie Kowalski, powiedziała, nie odrywając wzroku od kuchenki. Mam nadzieję, że dobrze pan spał. Mruknął coś niezobowiązująco, zajmując swoje zwykłe miejsce przy kuchennej wyspie. Jadł śniadanie w tym samym miejscu przez dziesięć lat, zazwyczaj spożywając to, co przygotowali jego poprzedni kucharze, nie smakując tego naprawdę. Jego uwaga skupiona była na telefonie lub laptopie. Ale dziś przyłapał się na tym, że obserwuje dłonie Zofii, gdy pracowała, zauważając, jak doprawiała instynktownie, a nie odmierzała, jak smakowała, i dopasowywała z pewnością, która wynikała z lat praktyki. Było coś niemal medytacyjnego w jej ruchach, rytm, który zdawał się spowalniać szalony bieg jego myśli. Postawiła przed nim prosty talerz, jajecznicę z ziołami, grubo krojony boczek i coś, co wyglądało na domowy chleb, jeszcze ciepły z pieca. Nic wyszukanego ani skomplikowanego, po prostu śniadanie, podniesione do wyższej rangi przez oczywistą troskę i dbałość o szczegóły. Jaki to rodzaj chleba? Zapytał Marek, zanim zdołał się powstrzymać. Zofia spojrzała w górę, mały uśmiech zagościł w kącikach jej ust. Pain de campagne, chleb wiejski. Moja babcia piekła go co niedzielę rano. Mówiła, że to podstawa każdego dobrego posiłku. Proste składniki, ale technika robi całą różnicę. Marek ugryzł i znowu poczuł to dziwne poruszenie rozpoznania. Chleb miał idealną równowagę chrupiącej skórki i delikatnego miąższu z subtelną kwaskowością, która świadczyła o naturalnej fermentacji i cierpliwym czasie.
Anna kiedyś próbowała upiec chleb, powiedział cicho. Słowa uciekły mu, zanim zdołał je ocenzurować. To było niezbyt udane. Zamieniła kuchnię w pole bitwy i skończyło się na tym, że zamówiliśmy pizzę. Zofia kontynuowała gotowanie. Jej wyraz twarzy był starannie neutralny. Chleb bywa kapryśny. Wymaga cierpliwości i praktyki, dwóch rzeczy, które trudno zdobyć w naszym zabieganym świecie. Marek dokończył śniadanie w ciszy, zaskoczony, że zjadł wszystko. Po raz pierwszy od lat jedzenie smakowało jak coś, czym warto się delektować, a nie tylko jak zwykłe pożywienie. W ciągu kolejnych dni rozwinęła się subtelna rutyna. Zofia przybywała wcześnie, poruszając się po kuchni z cichą efektywnością. Marek pojawiał się o wyznaczonych porach posiłków i choć utrzymywał swoją zasadę minimalnej konwersacji, przyłapał się na zadawaniu okazjonalnych pytań o techniki czy składniki. Każdy posiłek był objawieniem. Zofia nie gotowała skomplikowanych dań mających zaimponować. Zamiast tego przygotowywała proste, szczere jedzenie, które w jakiś sposób było niezwykłe. Idealne risotto, które przenosiło go do restauracji w Wenecji, gdzie spędził miesiąc miodowy z Anną. Kotleciki jagnięce doprawione ziołami, które przypominały mu ich kolację rocznicową w małym bistro w Prowansji. Każde danie zdawało się być zaprojektowane nie po to, by przytłoczyć, ale by delikatnie wybudzić jego uśpione emocje. Ale to jej zupy niemal całkowicie go złamały. W szczególnie zimny lutowy poranek Marek wszedł do kuchni i zastał Zofię nalewającą coś do miski, a para niosła aromat, który zatrzymał go w miejscu. Rosół, ale nie byle jaki rosół. To był dokładnie ten przepis, który Anna robiła, gdy Hania chorowała na grypę. Ta sama kombinacja ziół i warzyw, która wypełniała ich dom komfortem i ciepłem. Jego ręce zadrżały, gdy podniósł łyżkę, a gdy posmakował, lata runęły jak domino. Widział Hanię zwiniętą na kanapie w jej ulubionej fioletowej piżamce, Annę troszczącą się o jej temperaturę, podczas gdy zupa gotowała się na kuchence. Słyszał ich głosy, czuł ciężar małego ciała córki, gdy zasypiała przy jego piersi, a on czytał jej bajki. Jak pani to robi? Zapytał, jego głos był ochrypły od emocji. Skąd pani wie, co dokładnie muszę sobie przypomnieć? Zofia usiadła naprzeciwko niego przy wyspie. Jej własna miska z zupą stygnęła. Nie planuję tego, panie Kowalski. Po prostu gotuję to, co czuję, że jest właściwe i jakoś, jakoś przepisy zdają się wiedzieć, co musi pan usłyszeć. Ich nie ma, powiedział nagle Marek. Słowa wydzierały się z niego jak odłamki. No, mojej żony i córki. Dwadzieścia lat temu. Wypadek samochodowy w drodze na recital fortepianowy Hani. Miałem być z nimi, ale miałem spotkanie zarządu, które nie mogło czekać. Wybrałem pracę zamiast rodziny i zginęły z tego powodu. Zofia sięgnęła przez blat i delikatnie położyła dłoń na jego. Zginęły, bo wypadki się zdarzają, panie Kowalski. Nie dlatego, że pana tam nie było. Pani nie rozumie, kontynuował Marek. Tama w końcu pękła po dwóch dekadach. Anna prosiła mnie, żebym ograniczył pracę. Spędzał więcej czasu w domu. Hania miała tylko osiem lat i ciągle pytała, dlaczego tata nigdy nie ma czasu na jej szkolne przedstawienia czy mecze piłki nożnej. Obiecywałem, że się zmienię, ale zawsze była kolejna transakcja, kolejne przejęcie, kolejne spotkanie, które nie mogło czekać.
Jakie było ulubione jedzenie Hani? Zapytała cicho Zofia. Marek spojrzał w górę, zaskoczony pytaniem. Placuszki z kawałkami czekolady. Co sobotę rano budziła nas o świcie, domagając się placuszków w kształcie zwierząt. Annie okropnie wychodziło robienie ich. Tak, żeby wyglądały na coś rozpoznawalnego, ale Hania i tak udawała, że to idealne słonie czy motyle. Opowiedz mi o Annie. Była, była wszystkim, czym ja nie jestem. Cierpliwa, życzliwa, potrafiła znaleźć radość w najmniejszych rzeczach. Potrafiła sprawić, że każdy czuł się mile widziany. Potrafiła zamienić najprostszy posiłek w święto. Kiedyś próbowała nauczyć mnie gotować. Mówiła, że ważne jest, aby wiedzieć, jak dbać o ludzi, których się kocha. Byłem zbyt zajęty, żeby zwracać uwagę. Zofia wstała i podeszła do kuchenki, zaczynając zbierać składniki. Co pani robi? Zapytał Marek. Placuszki, odpowiedziała po prostu, z kawałkami czekolady, w kształcie zwierząt. Nie jest sobota. Nie, zgodziła się Zofia, mieszając ciasto z wyćwiczoną łatwością. Ale smutek nie idzie według grafiku, podobnie jak leczenie. Gdy gotowała, Marek zorientował się, że rozmawia. Naprawdę rozmawia. Po raz pierwszy od dwudziestu lat. Opowiedział jej o uśmiechu Hani z brakującą jedynką, o okropnych próbach Anny w ogrodnictwie, o życiu, które planowali razem zbudować, a które zakończyło się w jednej chwili poskręcanej blachy i rozbitego szkła. Zofia słuchała bez osądzania, okazjonalnie zadając delikatne pytania, które pomagały mu dotrzeć do wspomnień, które uważał za stracone na zawsze. Gdy położyła przed nim placuszki, idealnie ukształtowane jak motyl i słoń, Marek załamał się całkowicie, szlochając jak złamany człowiek, którego ukrywał pod dekadami sukcesu i izolacji. Tak bardzo za nimi tęsknię, wyszeptał. Każdego dnia za nimi tęsknię. Wiem, powiedziała Zofia, siadając obok niego, ale tęsknota za nimi oznacza, że ich pan kochał, a taka miłość nie znika tylko dlatego, że ich nie ma. Ona się zmienia, ale trwa. W ciągu kolejnych tygodni coś zasadniczego zmieniło się w świecie Marka. Zaczął wyczekiwać posiłków nie tylko ze względu na jedzenie, ale także na delikatne rozmowy, które im towarzyszyły. Zofia miała dar wydobywania wspomnień bez naciskania, tworzenia przestrzeni, w której jego żal mógł istnieć obok chwil nieoczekiwanej radości. Opowiedziała mu o swoich własnych stratach, rodzicach, których ledwo pamiętała, babci, która wychowała ją z zaciekłą miłością i niezliczonymi historiami. Mówiła o nauce gotowania jako sposobie na utrzymanie więzi z ludźmi, którzy ją ukształtowali. O tym, jak każde danie było formą modlitwy, sposobem na utrzymanie miłości przy życiu. Poprzez prosty akt karmienia innych. Moja babcia zawsze mówiła, że gotowanie dla kogoś to najbardziej intymna rzecz, jaką można zrobić. Powiedziała mu Zofia pewnego wieczoru, przygotowując danie, które stało się jego ulubionym, coq au vin jej babci. Bierze pani surowe składniki i przekształca je w coś, co dosłownie stanie się częścią tej osoby. To alchemia, ale to także miłość uczyniona namacalną.
Marek obserwował jej dłonie, gdy pracowała, zauważając nieświadomą grację w jej ruchach, sposób, w jaki smakowała i dopasowywała przyprawy z pewnością pokoleń wiedzy przekazywanej poprzez dotyk i intuicję. Myśli pani, żeby to zaakceptowały? Zapytał cicho. Anna i Hania. Myśli pani, że chciałyby, żebym znowu był szczęśliwy? Zofia odwróciła się od kuchenki. Jej oczy były miękkie od zrozumienia. A pan co myśli, Marku? To był pierwszy raz, kiedy użyła jego imienia i jakoś ta mała intymność poczuła się jak przekraczanie mostu, którego nie wiedział, że jest gotowy przekroczyć. Anna zawsze mówiła, że miłość mnoży się, gdy się nią dzielisz, że nie ma limitu na to, ile radości może pomieścić jedno serce, powiedział powoli. Byłaby wściekła, gdyby wiedziała, że spędziłem dwadzieścia lat, karząc się za to, że przeżyłem, gdy one nie. A Hania? Marek uśmiechnął się. A, naprawdę się uśmiechnął. Po raz pierwszy od dekad. Hania chciałaby, żebym był szczęśliwy. Miała osiem lat i wierzyła, że każdy problem można rozwiązać wystarczającą ilością placuszków z kawałkami czekolady i motylkowych buziaków. Tej nocy, po tym, jak Zofia wróciła do swojego małego mieszkania, na Pradze Południe, Marek wspiął się po schodach do pokoi, do których nie wchodził od wypadku. Rzeczy Anny i Hani były dokładnie takie, jak je zostawiły, zachowane jak sanktuarium jego niezdolności do odpuszczenia. Ale zamiast przytłaczającego ciężaru żalu, który zazwyczaj czuł w tych przestrzeniach, Marek zorientował się, że pamięta nie tylko tragedię ich straty, ale także piękno ich życia. Projekty artystyczne Hani nadal przyklejone do ścian jej sypialni, wypełnione tęczowymi kolorami i nieograniczoną wyobraźnią. Niedokończona powieść Anny na jej nocnym stoliku, strony wypełnione humorem i wnikliwością, które sprawiły, że zakochał się w jej umyśle tak samo jak w jej sercu. Po raz pierwszy od dwudziestu lat Marek zaczął pakować ich rzeczy nie z pragnienia zapomnienia, ale z potrzeby uhonorowania ich pamięci w sposób, który pozwolił na możliwość przyszłego szczęścia. Następnego ranka zaskoczył Zofię, pojawiając się w kuchni godzinę wcześniej, niosąc małe drewniane pudełko. To były kartki z przepisami babci Anny, powiedział, kładąc pudełko na blacie. Pomyślałem, pomyślałem, że może chciałaby pani je zobaczyć, porównać z technikami pani babci. Zofia otworzyła pudełko pełnymi czci rękami. Jej oczy rozszerzyły się, gdy badała wyblakłe kartki pokryte pająkowatym pismem. To niesamowite, Marku. Proszę spojrzeć. Ma warianty, których nigdy nie widziałam, małe notatki o dostosowywaniu składników w zależności od pór roku. Anna mawiała, że jej babcia potrafiła wyczarować ucztę z niczego, że miała intuicyjne zrozumienie, jak smaki ze sobą współgrają, powiedział Marek. Próbowała nauczyć Annę, ale Anna zawsze była zbyt niecierpliwa, by nauczyć się właściwie. Chciałby pan, żebym gotowała z tych przepisów? Zapytała Zofia. Żeby pomóc panu przypomnieć sobie więcej o jej rodzinie? Marek skinął głową, ściskało go w gardle z emocji. Bardzo bym chciał.
W ciągu kolejnych dni Zofia pracowała nad kolekcją przepisów Marii Dąbrowskiej, a każde danie odkrywało nowe warstwy historii rodziny i tradycji. Marek zorientował się, że dzieli się historiami nie tylko o swojej własnej rodzinie, ale także o wspomnieniach Anny o jej babci. Kobiecie, która ukształtowała zrozumienie jego żony, jak jedzenie może być wyrazem miłości. Ale prawdziwy przełom nastąpił w niedzielny wieczór w marcu, gdy Zofia przygotowała danie, które nie znajdowało się w żadnej z kolekcji przepisów babć. Coś całkowicie własnego autorstwa. To ragu, wyjaśniła, mieszając sos, który gotował się przez wiele godzin. Ale połączyłam techniki obu babć wraz z tym, czego nauczyłam się sama. Chciałam stworzyć coś, co honorowałoby przeszłość, patrząc jednocześnie w przyszłość. Danie było niezwykłe, złożone warstwy smaku, które w równej mierze mówiły o tradycji i innowacji. Gdy Marek go posmakował, zdał sobie sprawę, że tak właśnie wygląda uzdrowienie. Nie zapominanie o przeszłości, ale pozwolenie jej na kształtowanie przyszłości, która pozostaje otwarta na nowe możliwości. Zofio, powiedział cicho, odkładając widelec, muszę pani coś powiedzieć. Spojrzała w górę z nad własnego talerza. Jej wyraz twarzy był spokojny, ale uważny. Kiedy po raz pierwszy weszła pani do tej kuchni, byłem martwy w środku. Nie metaforycznie, dosłownie martwy. Na wszystko, co sprawia, że życie jest warte życia. Myślałem, że tak już będzie do końca moich dni, że odrętwienie było ceną, którą musiałem zapłacić za przeżycie, gdy moja rodzina nie. A teraz? Zapytała cicho. Teraz pamiętam, jak to jest żyć. Czuć smak jedzenia i naprawdę czerpać z tego przyjemność. Myśleć o jutrze bez strachu, ale z nadzieją. Zamilkł na chwilę, zbierając się na odwagę, by powiedzieć to, co najważniejsze. Przez dwadzieścia lat chowałem się przed życiem, ale ty pokazałaś mi, że można czcić pamięć zmarłych, a jednocześnie wciąż wybierać życie. Zofia wyciągnęła rękę przez stół i ujęła jego dłoń. Co ty mówisz, Marek? Mówię, że się w tobie zakochuję, przyznał, a słowa te były jednocześnie przerażające i wyzwalające. Wiem, że to skomplikowane. Wiem, że dźwigam na sobie więcej bagażu, niż ktokolwiek rozsądny powinien się spodziewać. Ale po raz pierwszy, odkąd ich straciłem, potrafię wyobrazić sobie przyszłość, w której jest miejsce na szczęście. Zofia przez dłuższą chwilę milczała, delikatnie gładząc jego dłoń kciukiem. Całe życie czekałam na kogoś, dla kogo mogłabym gotować. Kogoś, kto naprawdę rozumie, że jedzenie to namacalna miłość, powiedziała wreszcie. Kogoś, kto docenia nie tylko smaki, ale też historię stojącą za każdym daniem. Czy to znaczy tak? Zapytał Marek, ledwo śmiąc oddychać. To znaczy tak na to, czymkolwiek to się stanie, odparła Zofia, a jej uśmiech był jaśniejszy niż jakikolwiek zachód słońca, jaki kiedykolwiek widział z okien swojego apartamentu. Ale muszę cię ostrzec. Ja też mam swoje komplikacje. Rozmawiam z duchem mojej babci, kiedy gotuję. Płaczę nad idealnymi cebulami i wierzę, że każdy posiłek powinien być małym świętem. Marek zaśmiał się. Naprawdę się zaśmiał. Dźwięk był zardzewiały od nieużywania, ale szczery. Myślę, że dam radę z tym żyć.
Sześć miesięcy później kuchnia Marka Kowalskiego w jego apartamencie na ostatnim piętrze zmieniła się ze sterylnej wizytówki w ciepłe serce domu. Ściany pokrywały odręcznie pisane przepisy, rodzinne zdjęcia i rysunki Ewy, starannie zachowane i z miłością wyeksponowane. Ogromny stół jadalny, który przez dwadzieścia lat stał pusty, teraz regularnie gościł przyjęcia dla wąskiego grona przyjaciół i współpracowników, którzy z podziwem i ulgą obserwowali, jak Marek wyłania się z dziesięcioleci izolacji. Jednak najważniejszą zmianę trudniej było zmierzyć. Przejawiała się w tym, jak rozjaśniały się oczy Marka, gdy Zofia wchodziła do pokoju, w swobodzie i komforcie ich wspólnych rytuałów w kuchni. W świadomości, że miłość, podobnie jak najlepsze przepisy, może zostać odbudowana z prostych składników i nieskończonej cierpliwości. W dniu ich ślubu podano ucztę przygotowaną w całości według przepisów ich babć, dania, które niosły ciężar historii i obietnice nowych tradycji, które miały dopiero powstać. Gdy Marek podniósł kieliszek, by wznieść toast za swoją nową żonę, otoczony rodziną, którą wybrali i rodziną, którą planowali razem stworzyć, czuł obecność Sary i Ewy nie jako duchów nawiedzających jego szczęście, ale jako błogosławieństwo dla życia, które wreszcie odważył się na nowo przeżyć. Za Zofię, powiedział, jego głos był silny i wyraźny, która nauczyła mnie, że najlepsze przepisy to nie tylko składniki i technika, to miłość, strata, wspomnienia i nadzieja, która pokazała mi, że można szanować przeszłość, jednocześnie z nadzieją patrząc w przyszłość, posiłek po posiłku. Kiedy całowali się pod tymi samymi kuchennymi światłami, gdzie zaczęła się ich historia miłosna, Marek poczuł smak nie tylko słonych łez szczęścia, ale też samej możliwości, tak złożonej i odżywczej jak każde danie, które Zofia kiedykolwiek stworzyła, i tak trwałej jak miłość, która połączyła ich wbrew czasowi, stracie i tajemniczej alchemii dwóch serc, które na nowo nauczyły się bić w idealnym rytmie.